Music got the best in me ever since I was a child. Now it's showing its ugly face. What can I do?
Z lotniska krakowskiego, reprezentujemy lotnisko krakowskie. A tu mamy pana, który dzisiaj zdobędzie koronę Skyway Runów.
Wszystkie Skywayruny mamy już skompletowane.
Abandons me when nights died out.
Bardzo się podoba.
Super fajna atmosfera, fajni ludzie, Więc dlatego znowu tutaj jesteśmy.
tutaj.
Jestem tutaj tak naprawdę tylko właśnie dla tej atmosfery. I ten bieg po pasie startowym, tak, to jest super atmosfera.
Pierwszy raz na lotnisku, bardzo jestem ciekawy, jak to wygląda, dużo wrażeń, zobaczymy. Nigdy w czymś takim nie brałem udziału. Myślę, że będzie ciekawie, na pewno będzie ciemno.
Dziennych biegów jest multum w każdym miejscu, w każdym mieście, a nocne biegi tak naprawdę to jest tylko tempo lotnisku. Lampka jest, bo są niespodzianki na pasie, także po pierwszym biegu wiem, że lampka się przydaje.
Mamy, przynajmniej ja też.
Pierwszy raz biegnę po lotnisku. Wcześniej biegałam jako pasażer po terminalu, a teraz jako biegacz.
To fajne miejsce, nietypowe bardzo miejsce do biegania. Płyta lotniska, samolot.
Popatrzcie, jaką mamy ekipę z jednej strony, z drugiej strony. Pół Mielca tutaj jest. Ostatni raz jesteśmy. <laughs> Nie żartuję, na pewno przyjedziemy jeszcze, na pewno przyjedziemy jeszcze na Jasionkę.
Bilety w ręce, dowody też. Lecimy przed siebie. Zobaczymy, jak będzie.
So I better use my legs and run before it is too late to flee.
I feel there is no other way. It's what I can do, what I can do. Babe, I want to
Czas jest naprawdę fajny, dobry. Startowałem tutaj po raz kolejny. W poprzednim roku miałem drugie miejsce, wcześniej trzecie.
Don't let jealousy allure you. Stop this cat fight. Stop this cat fight.
Nie chcę przeklinać, ale było super. Bardzo fajnie, widoczki lotniskowe, nie, pozytywnie bardzo.
Czwarty raz jestem i zawsze.
Niesamowite. Noc, cisza, nikt nie przeszkadza.
Za rok wracamy.
Zarąbiście.
Było super, super, super. Jesteśmy tu czwarty raz i po prostu będziemy tu wracać. Bo tu jest lotnisko, bo jest noc, bo jest wszystko inne niż zwykłe biegi.
To super promocja dla lotniska, to możliwość zobaczenia lotniska nocą przez osoby, które chcą biegać, chcą się dobrze bawić. Myślę, że to jest niezwykle fajne wydarzenie, które powinno być kontynuowane. Do zobaczenia za rok i już teraz zapraszamy wszystkich za rok, bo naprawdę warto, warto być tutaj z nami, warto się świetnie bawić w dobrej atmosferze, przy dobrej muzyce, ze wspaniałymi ludźmi.